Integrować!
Co?
Ehem, integrować, łączyć, zespalać, jednoczyć jakieś osoby, grupy lub państwa.
Jeszcze raz, co?
Kiedy Kalen miała się przyłączyć do szkolnego samorządu, powiedziałaś inicjować.
A no tak.
Inicjować, dałaś początek jakiejś reakcji, szczególnie wybuchowej.
Bogu dzięki za Wikipedię.
Chciałaś powiedzieć, że mieliśmy ją integrować.
Ale to było trzy miesiące temu, a teraz pokazałeś nam, że nie znałeś znaczenia żadnego z tych słów.
No!
Ale nie przejmuj się tym, bo mamy coś ważniejszego na głowie. Ja, Shirley i Nina jedziemy na szkolną wycieczkę.
Zaraz, czyli ja, Kalen, Suzaku i Rywal będziemy tu rządzić.
Pod warunkiem, że dacie radę dowodzeniem samorządu przez cały dzień.
Rywal, to wszystko twoja wina!
Ale kazałeś mi to zrobić!
Łżesz!
O mamo, boję się jechać do centrum miasta jak cholera.
Nie martw się, obiecuję, że nic złego się nie stanie. Złe rzeczy dzieją się dzisiaj w centrum miasta. Ten hotel został wzięty na zakładnika.
Nienawidzę armii.
Halo? Co tam, Ogi?
Masz przeciwko, jeśli spytam, jak udało ci się to załatwić?
Tak, posłuchajcie, zapewne zastanawiacie się, czemu was tutaj wszystkich wezwałem. Zdecydowałem, że powinniśmy ustalić plan misji, który...
O mój Boże! Telewizor!
Telewizor! Telewizor! Durnie!
Pomocy, Laluś! Mój rozporek znowu się zaciął!
Nawet nie wiem, po co mi telefon.
Posłuchajcie mnie, wy uprzywilejowane fagasy! Zrobicie, co wam każę, ponieważ wam tak każę!
Słyszeliście słowa lidera, towarzysze! Róbcie, co każe, a nikt nie oberwie!
Myślałem, że jesteście Japończykami.
Yy, jesteśmy Japończykami. To jest japoński, jest Moniek.
Przywódcy Frontu Wyzwolenia Japończyków żądają rocznego zapasu racuchów oraz mikrofali z napisem racuchy, żeby je podgrzać.
Czemu na to nie wpadliśmy? Pani, odkryliśmy, że pod hotelem znajduje się tunel, który możemy użyć do przeprowadzenia akcji.
Słyszycie bardzo wyraźnie! Wystrzelmy tam torpedę i skończmy z tym!
Ale pani, wiemy, że pani siostra jest jednym z zakładników.
Słyszycie bardzo wyraźnie! Wystrzelmy tam torpedę i skończmy z tym! Dobra, wyślijmy ekipę ratunkową! Z kim palcem to i p***.
Guilford, nie! Powinniśmy wysłać kogoś z fantazją. I właśnie dlatego rząd zabronił mi używania nożyczek.
Gdyby tylko istniał sposób, by zagrać na zwłokę. Gdyby tylko pojawił się ktoś, kto ostatnio zwrócił na siebie uwagę rebeliantów. Ktoś, kto uwolnił pilnie strzeżonego politycznego więźnia. Ktoś, kto uciekł pełnej militarnej obławie. Ktoś, kto pomoże nam w potrzebie. Ktoś, kto lubi białe apaszki. Więc jaki jest nasz następny ruch?
Sądzę, że Euro Disney. Yo, zaklepuję sobie pokój z jacuzzi. Dobra, wszystko jedno, Ogi, wy dwoje jazda stąd, mam rozmowę na Skype'ie. Ale zaimponował.
I knew uh, less than nothing.
Daj spokój, jesteś Iron Man!
Gotta have a little fight in you.
Wszystkim, mam k***a gdzieś, skopię ci dupę, Jutlo! Tak, tak, opuść głowę.
And, and, and...
Zamknij mordę, próbuję rozmawiać z Iron Manem! Skąd to wziąłeś? Rozkazuję ci się podzielić!
No.
To idź po prostu do diabła.
Are those my shoes?
Ja nie noszę butów.
Pozostać w formacji ataku.
Teraz was mamy! Ognia!
Uwaga, nadchodzi pocisk nieprzyjaciela! Nie mogę go zgubić!
It's a trap!
O, macie w...
No to dawaj, dziwko!
Ej, jestem głodna i muszę iść do łazienki. Hej, hej, ty! Zrób mi kanapkę!
Wiesz, że w rodzinnej Rusi cała wieś potrafi przeżyć miesiąc na jednej kanapce?
Wsadzę ci miesiąc nogę do dupy, jeśli nie dasz mi nic do zjedzenia.
No dawaj!
Okej, mam tego dość. Który idiota tu dowodzi?
Czas na publiczny występ!
Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Get, get, get ready, ready to rumble!
No! Ani kroku dalej! Gdzie ty się znowu wybierasz?
A tam.
I co tam zrobisz? Zatańczysz dla nich?
Nie. Tak.
No to bardzo głupie.
Wiem.
Niech mnie diabli, przechodź.
No, na serio?
Tak, może poznasz nowych przyjaciół.
Nawet jeżeli jesteśmy wrogami?
No, baw się dobrze.
Bosko!
Wysadzić budynek w powietrze.
No dobra, Suzaku, za chwilę rozpoczniemy naszą akcję. To sprawa najwyższej wagi. Czy jesteś na to psychicznie gotowy?
Myślisz, że McDonald's jest jeszcze otwarty? Chcę dostać swojego Big Maca.
I właśnie dlatego Bogaci Bankruci był najlepszym serialem.
Twoja wiedza o usuniętych programach jest obiecująca, ale niestety nie jesteś materiałem do naszego klubu.
O, jesteś pewien?
Niezupełnie. Zanim tu przyszedłeś, przycinaliśmy sobie nawzajem jaja.
Cóż, doceniam twoją szczerość. O kurna!
I złożyłem to na lakieru, dasz wiarę? Musiałem polecić po wąż ogrodowy. Ale dzięki Bogu wiedziałem, gdzie jest siekiera. Laczki banany. Słyszałeś to?
To nie jest to, na co wygląda! Przycinali sobie jaja! To było w samoobronie! Szanić! No, no, no! Spotykamy się ponownie, księżniczko Eufemio.
Nigdy się nie spotkaliśmy!
A to takie powiedzenie.
To wciąż nie ma sensu!
Cholera kobieto, przestań się wymądrzać! I masz szczęście.
Dywizjon masowego rażenia rozpocznie akcję przed tobą. Dokładnie, akuratnie zniszczy cały hotel. W tej kompletnej głupocie chcemy, żebyś odnalazł i ocalił księżniczkę Eufemię. Cokolwiek planujesz, postaraj się, by nie podważyć fundamentów budynku.
Da, masz za swoje!
No tego się nie spodziewałam.
Suzaku jeden, hotel zero! Gdzie do cholery jest kamera numer trzy?
Powiedział, że idzie nakręcić jakieś sceny z akcji.
Dostałem za to Humanitasa! Haha, co tam pisty? Patrz na moją ekipę! Jesteśmy mrocznymi rycerzami sprawiedliwości, ponieważ jako dzieci karmiono nas mlekiem sprawiedliwości, więc gdy dorastamy, łakniemy za smakiem sprawiedliwości. A teraz jako dorośli ponownie pragniemy sprawiedliwości, ale nie możemy znaleźć mleka, więc idziemy do Starbucks, gdzie podają nam kawę, ale to nie to samo! Co to za syf? Po co ja to zamówiłem? To smakuje okropnie! I teraz wszyscy rozumiecie, jaką mamy misję i co musimy zrobić!
Muszę coś zjeść! No, no, no! Spotykamy się ponownie! Hotelu! O nie!
Y'all ready for this?
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Give it up, girl.